Świeżo po K S W dwadzieścia sześć jest z nami Artur Kornik Sowiński, pewnie jeden z najbardziej e, zirytowanych dzisiejszym przebiegiem walk. E, Artur, e, jak ty to widzisz? E, skończyło się drugi raz, nie doszło do rozstrzygnięcia takiego sportowego, można powiedzieć, tak?
No nie spodziewałem się tego absolutnie, myślę. <laughs> Zakładałem naprawdę różne scenariusze. <laughs> Ale że tak to się skończy, nie, nie sądziłem. No nie jestem zadowolony z...
Jest pewnie taka, sport, taka sportowa złość, niedosyt taki troszeczkę chyba, czy, czy mi się tylko wydaje?
No oczywiście, że jest, no bo no, nie po to przepracowałem solidnie bardzo okres przygotowawczy i naprawdę najeździłem się na różnych obozach sparingowych i tak dalej, i tak dalej. I no nie mam sobie nic do zarzucenia po to, żeby wygrywać w ten sposób. Chciałem wygrać, nie wiem, przez knockout, poddanie decyzją, no ale nie tak.
Masz ochotę jeszcze raz podjąć to samo wyzwanie, trzeci raz spróbować rozstrzygnąć to na gruncie sportowym?
Na tą chwilę mam ochotę iść na afterparty, znaczy najpierw się wykąpać i iść na afterparty i, i odpocząć, bo przygotowania były mocne i, no i muszę to, muszę odpocząć.
Ale ja będę cisnął o ten sportowy plan taki, czy, czy tutaj e, taka, taka mm, jest chęć takiego y, powiedzenia sobie tak, że, że dwa razy wyszło tak, a nie inaczej i za trzeci razem e, będę ja albo ty, nie wiem.
Znaczy wiesz co, tak wszyscy mnie naciskali, znaczy naciskali, w wywiadach nękali e, zawsze o trzecią walkę z Jewtuszko. Uciek...
Właśnie chciałem porównać to, że to też, to też był taki nierozstrzygnięty bój.
No i właśnie przed, przed tymi pytaniami co do Jewtuszki uciekłem do sześć sześć, teraz w sześć sześć mam Anzora, no będę musiał chyba jeszcze zbijać, <laughs> żeby nowi rywale się pojawili. Nie, no tak jak mówię, na tą chwilę no naprawdę chcę odpocząć, ja nie myślę kompletnie. Kurde, no zdarzyło się jak się zdarzyło. I tak w sumie jeszcze nie jestem pewny tego werdyktu i co z tą walką się, się, się potoczy, bo z tego co wiemy tam e, protest zło- złożyła ekipa od Anzora.
Jak tam pojawiły się takie głosy, że być może te kolana miałeś podniesione, czyli to już by, był, by była no w zasadzie taka stójka, tak, że podnosiłeś się, e, że coś, coś w ten deseń.
Nie wiem, ja nie jestem sędzią, nie mi to oceniać, poza tym ja nie, kompletnie nie, nie jestem w stanie teraz powiedzieć, czy ja miałem kolano wyżej, czy nie, czy, czy nie wiem, ja nawet nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, czy to jest w momencie kopnięcia, czy to jest e, tak zwane mm, intencjonalne chyba kopnięcie, czyli w sensie kiedy ja jestem, a już kolano leci, to czy, czy to na takiej zasadzie działa, nie wiem, nie mam pojęcia, nie, nie jestem sędzią, nie ja to będę <laughs> rozpatrywał. Ja chcę zostawić tą walkę na dzisiaj, naprawdę Chcę się napić.
Jasne, co do tego też ci życzę, ale chciałem cię jeszcze o jedną rzecz spytać, mianowicie e, za chwilę zmienia się arena, zmienia się z ringu na klatkę, która jest e, no, pewnie bardziej predestynowana do walki M M A. Co ty o tym myślisz? E, jak to widzisz ewentualnie tutaj?
Cieszę się bardzo, ponieważ mamy teraz e, nową siedzibę klubową, klub, klubu i tam jest, mamy oktagon i fajnie, bo będzie szło trenować. Cieszę się. Chciałem jeszcze podziękować wszystkim sponsorom, którzy mnie wspierali. Pozwolę sobie rzucić na, na koszulkę, ponieważ nie chcę nikogo pominąć, a więc firmie Panda, e, Das Group, e, ClickHouse, Ditrevi, e, Fitness Academy, Pitbull oczywiście, Dragon Tattoo, Spisz, Diagnosticsowi i Kubie Chyckiemu za pomoc w przygotowaniach. Serdecznie, serdecznie dziękuję.
Dzięki serdeczne. Artur Kornik Sowiński był naszym gościem po K S W dwadzieścia sześć. Dziękuję.
Dzięki.